Hej, hej, dzień dobry, witam w nowym odcinku z Prince of Persia, Dusza Wojownika, jam jest Advaszko i jak tam wam mija niedziela? Jak dobrze wam mija, zostawcie łapkę, zostawcie subika i cokolwiek zapragniecie. My tu, ja tutaj lecę dalej z zabijaniem tutaj jegomościów. Uuu, slow motion. Ekstra. I jeszcze raz, i jeszcze raz, ponieważ mało, mało, mało mamy tego elementu w walkach, żeby tak się ładnie, że on się tak ładnie obraca, więc why not? Why not skorzystać? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O, koledzy tutaj, ja wam podziękuję, ja was strasznie nie lubię. Pstryk. Ja was okropnie nie lubię, piesiury. Czekajcie, ja się tylko rozejrzę, czy... O właśnie, czy tutaj nie ma przypadkiem czegoś, że trzeba rozsadzić? Jak się tylko spytam. Czy według tej gry to nie ma miejsca, które trzeba rozsadzić? Pewnie tak, dlatego to miejsce tutaj pewnie znają życie. Dobra, chodźcie tu. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Przesuńcie się. O tak. No, nie gryź mnie, chamie. Dawaj go. Dobra, czy teraz coś, ktoś? Bo ich tutaj respi, co nie? No chodź tu, cwaniaczku. No chodź tu. Okej, pyk. Dobrze myślałem. Ojej, ale mnie jebło strasznie. Dobra, dobrze myślałem. Takie, takie pocieszenie, że, <laughs> że dobrze myślę. Uuu. Dobra. Świetnie. No to tyle, tyle szczęśliwego, tyle szczęścia w tej sytuacji, że można by powiedzieć, że ja tu nie zajęło mi długo tutaj wpadnięcie na to, że muszę rozwalić tą bramę i nawet nie będę się cofał, a może jednak, no dobra, skorzystam. Mam nadzieję, że ten, że uleczenie się tutaj nie spowoduje, iż znowu będę musiał z nimi walczyć. Raczej nie, wątpię. Ja nie zapisuj. Bo zawsze jeżeli wczytamy od nowa save, to wszyscy przeciwnicy się respią z powrotem. To ja to już przetestowałem. Nieważne, kurwa.
This machine, it must activate the mechanical tower. I need to find a portal. I hope that whatever disaster befell this place has not yet come to pass.
Uuu. No tak, no w sumie logiczne, logiczne wnioskowanie, że coś musiało się stać, że ten pałac tutaj został zniszczony, co nie? I ja bym obstawiał, że stworzenie piasków czasu zniszczyło tutaj, e, ca tą tutaj całość wszystkiego. Łup. Ała, no tak, te sukwy pieprzone. Wiesz co ja ci zrobię brzydkiego? I zrobię wam jeszcze tak.
<laughs> A masz, dawaj mi swój piasek, też mi dawaj piasek. Więcej piasku. Więcej piasku. Ale jedyny minus tego tutaj użycia tego um, ataku jest to, że um, staj, stajemy się bez broni na chwilę, nie? Mimo że, mimo że trzymamy tutaj gardę, żeby go aktywować, to nie może, to przestaje on trzymać tą gardę w momencie tego ataku przez, tą, przez ten ułamek sekundy i przez to dostajemy wciry tak naprawdę. Ech. Gdzie jest mój ultimate attack, który był w pierwszej części? Był zajebisty. Był tak cudowny, że normalnie mm, mm, mm. Używanie go było tak odświętne przy okazji, ale był zajebisty. Hello. Hello. O, ja miałem drugą broń, dobra. <laughs> Chciałem wziąć tą z dołu. No i co, mogę to zebrać? Mogę? Nie mogę, kurwa. A to mogę zebrać? A to mogę zebrać, okej. Mam, mam takie wrażenie, że gra jakoś wylicza tutaj, e, ile mamy w ogóle dostępnych tych... Mm, ile mamy dostępnych tych e, na pojemników na piasek i na tej podstawie możemy zebrać tylko i wyłącznie te ostat, ostatnie, ostatnie tyle, ile mamy dostępnych pojemników. Dobra, ja chcę, ja chcę mieczor. I moje pytanie brzmi, gdzie dalej? Where the fuck dalej? Mapa! Uuu, jestem prawie na miejscu, tak pokazuje gra przynajmniej. To tutaj mam wejść? No na to wychodzi. I co dalej tutaj? Stryk! Aha! Dobrze myślałem, okej. Tak mi się wydaje. Um, do sąsiedniej. Oki. I gdzie dalej? Do drabiny! Drabina ti volta. Kto pamięta, ten jest prawdziwym jego widzem. Oje, nie mówicie mi, że nie. Wejdziesz do góry? A się tam zamknij, ziomek. Nad mnie denerwuj. Ała, kurwa. Ała, powiedziałem! A jak musiałem wrócić te sucze tutaj, to jestem bardzo niepocieszony tym faktem. Okej. Nie tego. Ją. Ona jest większym zagrożeniem niż ta niegomość tutaj. Szczerze powiedziawszy. O! Dobrze. O, dobra, dobra, jakoś poszło. Super. Wybornie. Wiesz co, nie jestem przekonany w ogóle, czy te bronie zbierane z tego e, ornamentu, który tam sobie los, który tak losowo znajdujemy, czy one są lepsze, czy one są gorsze od tych broni znajdywanych u przeciwników? Ciężko stwierdzić, powiem wam, ciężko stwierdzić, a jednak chciałem mieć jakąś jednoznaczną odpowiedź w tym temacie. No mimo wszystko chciałbym. Ale wiadomo, jak to jest z tymi prośbami w życiu. Że nie do końca.
What the fuck? Okej, co ja mam, co ja mam zrobić? Aha, tędy? Tak? Naprawdę? Hold the fuck up. Wiecie co? Grafika, gamma, brightness. No już troszeczkę tak. Troszeczkę mnie to zaczyna irytować, że ta gra jest aż tak ciemna. No nie, nic tam kurwa nie ma. Ale chyba mogę tak zrobić, nie? Chyba mogę tak zrobić. O, właśnie tak mogę zrobić. O to chodziło. Świetnie. Ech. Ech. Co do góry? Nie. W dół? Skoczyć? Skoczyć, tak. O matko. Kompletnie by mnie... Ahaha, ty laska, laska. O, żeż ty, o, żeż ty. Nie, ja, ja, ja tak sobie nie życzę, proszę bardzo. To jest bardzo niemiła sytuacja z, z waszej strony, że w ogóle tak uczynicie mi bardzo brzydko jak przed chwilą. Wow, jaką rzucił śmiesznie trochę tą bronią. Stryk i jeszcze raz. Dawaj ją. Okej. Shit. Nie, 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 nie. Ma jednak tak, tak, tak. O Jezu, książę, ty jesteś łamaga czasem, Jesus. O Jezus Maria. Stryk. Dobra, tą tutaj ściąłem głowę, rzuciłem jej shurikenem jej własnej koleżanki. I znowu bierzemy ten śmieszny shuriken. Trzyczęściowy, jak widać tutaj, śmieszny taki. No dobra. Let's go dalej. Ale gdzie? O, boy, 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 boy. Szczerze, perspektywy tego, że jesteśmy gdzie jesteśmy w tej grze i który tu już jest odcinek, a który to jest już odcinek? Chyba... Czekaj. trzy, cztery, pięć... Siódmy. To jest już siódmy odcinek tej serii. Ja cię kręcę. Czy my jesteśmy w połowie gry? Wszystko jest możliwe. Siódmy odcinek. Boże, ta kamera mnie wkurza, nie powiem już jak bardzo. Naprawdę, ta kamera się zawiesza na elementach gry. Grze. To jest przykre, to jest naprawdę przykre w tym momencie. Jest mi bardzo smutno. Ty, drabina w dół, okej. Okay. Okidoki. Takie buty. Bo nie zrozumcie mnie źle. Czasami tutaj niektóre elementy w tej grze zręcznościowe są cudownie zrobione, naprawdę. Są mega fajne, jak, jak pomysł z tymi linami i tak dalej, ale czasami... Albo to, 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 jest, to jest jeszcze akceptowalne dla mnie, ale czasami niektóre pomysły są tak o kan dupy rozbić dla mnie, że jest to po prostu niewyobrażalne.
O, ta lina, spoko pomysł, nie? Tylko szkoda, że jej tak, że ją tak średnio było widać, nie? Zasadniczo. A czy ja mogę zejść tutaj ponownie, jak się napić wody mogę, co? A nie, to są kolce. A, widzicie, kurwa, już, już mnie chcieli w bambuko zrobić, ni? A no właśnie, nie ze mną ten numer. No dawaj, po drabiny, po drabinie, mordo. Jak cywilizowany człowiek. Ożeż ty w mordę, jeża. Tego się nie spodziewałem. Bardzo się nie spodziewałem. Pyk, pyk. A nie, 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 nie. Ty, zabiłem ją tak o. Uuu, fajnie. Dobra. Wow, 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 wow. O nie, nie, ja się tak kurwa nie bawię z wami. Zdecydowanie nie, ja się tak nie bawię z wami. Wow, jak ja kombo tutaj wywinąłem jej. I tak nie ogarnę pewnie do końca gry, jak te kombosy robić, bo po cholerę tak naprawdę. Jestem tutaj dzieckiem szczęścia i generalnego tutaj dobrobytu przypadkowego tak zwanego. Czyli, że nie wiem co robię, a wychodzi. Hehehe. Ole, o co tu co? Uuu, fajny mieczor. Ja go chcę. Taki wielki. Uuu, jak nie powiem co. Wielkiego. Moje ego. Hehehe. Czy ja się nie cofnąłem? Chyba nie, skoro byli tu przeciwnicy, co nie? No chyba, no. Ale się przekonajmy jeszcze. Aha, no tak, bo byłem tam? Tak, przeskoczyłem tu, tu dalej. No to wnioskując po tych wyrwach w ścianach, musimy dalej posuwać się w tym kierunku. Właśnie tutaj. No dobra. Hopsasa. Dziękuję, dzień dobry. Hopsasasaj. Jestem kozicą górską. To w sumie porównanie takie trochę rasistowskie, ale z drugiej strony nawet trafne, patrząc na to. To to teraz, no bądźmy, bądźmy szczerzy, jakakolwiek, jak bohater jest jakiejkolwiek innej etniczności niż biały i się porówna go do czegokolwiek, co skacze, to jest kurwa rasistowskie, nie? Naprawdę. <laughs> To tak teraz sobie pomyślałem i to w sumie może trochę być problematyczne dla pewnych tutaj rzeczy, aczkolwiek no, słowo się rzekło. O nie, dzień dobry. Epicka muzyka poproszę. Dziękuję. O tak, to, to muzykę to ja lubię. Du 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 du. Dobra, sobie na wszelki spowolnię czas. W ogóle korzystanie z tego spowolnienia czasu tutaj to jest... Dobra, chciałem coś zrobić fajnego, ale nie wyszło jak zwykle. Stryk! Dobra, wiecie co? Ja się też nie będę tutaj z wami bawił. Ja to zrobię bardziej strategicznie tym razem.
You will pay for this transgression.
Dobra, cofnę, cofnę, cofaj się, kurwa. Dobra. Naprawdę, to jest tak mega frustrujące w tej grze, że te przyciski tak nie działają jak powinny. Przynajmniej tak jak wyobrażam sobie, że powinny działać, to nie działają w takich akcjach, w których liczy się bardzo precyzja i szybkość działania, co nie? No właśnie. Nie cierpię tego. Pyk, pyk, gdzie ta, gdzie ta psinka się schowała? Pytanie brzmi moje. Bo coś czuję, że się raczej tutaj nie zniknęła. Dobra. Uch, ale ich stłukłem. I ten mieczor to był dobry pomysł. Długo wytrzymuje. I chyba jednak jest jakaś różnica między brońmi. Eee... Ojejciu, o, dzień dobry. A, kamera! Wow, wow. O nie. Ła! O kurwa, ty mnie wciągnąłeś jak jedną z tych, tych. O. I znowu zapomniałem, że mogę cofnąć czas. <laughs> Ale nie, bądźmy szczerzy, chciałem zobaczyć, co się stanie, jak mnie e, złapie w tym momencie, nie? Dobra, zmyliło mnie to w ogóle, że ja muszę tutaj teraz poczekać na, na to, że, e, że on będzie czekał na to, aż skończę z nimi walczyć. A, znowu tutaj. No to let's go. Let's go! Wow, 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 wow. Kojarzę ten zespół i tę muzykę, co nie? Świetny, świetny utwór swoją drogą. A, bo on mnie nie widział, tak, on mnie nie widział i nie, nie mógł ten... Nie, nie mógł stwierdzić, gdzie polazłem przez to, dlatego ma, mam czas, by walczyć. I... Jeszcze raz. Whoopsie daisy, przepraszam bardzo, trochę... Ała, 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 trochę mam mało życia. Trochę... Kurde, blaszka. Nie, fajnie. Pyk, pyk, pyk. I znowu. I teraz nie, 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 czekaj. Od ściany, od ściany, milordzie. Okej, cofanko, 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 bo mi się nie podoba, co się tutaj, co się tutaj dzieje.
A fitting end for you!
Stryk. Umrzesz? Nie? Szkoda. Ty umrzyj. Jest, długo ci jeszcze zostało tego życia? Dużo? Pyk. Świetnie. Jesus fucking Christ. Eee, ruszamy przed siebie. Hurra! Tym razem po lewej stronie. Adam, pamiętaj, po lewej kurwa stronie się biega. Super, tu. Uch.
Dobra, pełne skupienie teraz, mam mało życia i mało wszystkiego. Nadziei również. Boże kochany. Mimo wszystko myślałem, że mnie ani razu tutaj nie złapie, a jednak mnie złapał. Hehehehe, frajerze. No zapraszam, zapraszam, kurwa, no chodź. Cwaniaczku, no chodź, chodź, chodź. Ło. Dobra, już myślałem, że się rozmyśli i stwierdzi, nie no kurwa, ja tam mogę przechodzić przez wodę, pojebało mi się coś, sorry. Sorry, tam pojebało mi się coś. Okidoki. Ach, ten skwar. Dobra, jaka teraz będzie zagadka? Nie tutaj, pewnie tu. Uuu, również nie. Czyżby tutaj? Ta i tutaj. Jednak nie. Ponownie tutaj, świetnie. To pewnie po drugiej stronie teraz. Po tej, tutaj, o. Stryk. Jednak nie, okej, teraz po lewej. O kurwa, patrzcie państwo, jaka niespodzianka. Niesamowite, niesamowite, zaiste. O, tak o. I teraz, jak tu mi zresetuje, będę w szoku. No jednak jestem w szoku, dobra. Szokowało mnie. Dosłownie. Szoko, szoko dance, kurwa. Co ja pierdolę, nie wiem, nie pytaj mnie. Drogi widzu. I o dealera też nie pytaj. <laughs> Okej, let's go. Hello. Dobra, i teraz pytanie brzmi, czy ja dostanę jakiegoś kolejnego fajnego bonusa, jakąś moc, której sorki, nie użyję mm, do końca gry? No zaskocz mnie. O, ty, to nie, no to ja dziękuję, kurwa. Czy to znaczy, że już nam się moce piaskowe skończyły i będziemy teraz lecieć tylko z upgrade'ami nowych tych? Mhm. Nie no, mi to pasuje, kurde. No, bo ten ostatnia ta moc tego piasku to taka, taka, taka średnia bym powiedział, ale no. Jeszcze pomyślimy nad używaniem jej. Ja nie lubię się tak poddawać stricte z używaniem jakichś mechani- mechanizmów w grach. Mechani... Mechanizmów? Mechanizmów, tak, mechanik, mechanik, mechanizmów w grach. Ja lubię jednak jak ten... Ała, dobra, uznajmy to, że to był success mimo wszystko. Cyk, stryk, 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 super, udało się. Gdzie ja jestem? Pyk, pyk, okidoki, okej. Kończąc myśl, e, jeśli nie jestem takim typem człowieka, który lubi się e, poddawać, jak się chodzi pod kątem używania pewnych mechaniz- mechanizmów, mechanik w grach i tak dalej. Dobra, czy teraz bym dał radę? Chyba tak. Co jest? Noż na litość boską. O Jezu. Ech. Dobra. Let's go! Hmm. Nie, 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 nie. To jest chujowy pomysł z tymi piłami tutaj, na serio. Na litość boską, kurwa! Nie no. Ale to jest gówno.
Dobra, czekaj. Mm, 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 mm. Nie, nie, bo to zawsze, zawsze jak zaczyna się bujać w konkretnym momencie, to w konkretnym momencie... Kurwa, przepraszam. Zawsze ten pattern tego bujania się będzie się w jakiś sposób charakterystyczny powtarzał. Dobra, czekaj, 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 o nie, bo to jest dla mnie niewygodne. Jak się teraz zrobię, cofnę, pyk. Dobra, a ja teraz zacznę się bujać, jak ostrze będzie na górze. O, teraz zacznę się bujać, pyk. Centralnie w nie, super. Dobra. To nie, jeszcze raz, powoli, powolutku. Teraz zacznę się bujać, jak ostrze będzie po środku. O, ale będzie szło, szło w dół. O, tak, dobrze, wykminiłem to, dobra. A, widziałem cię, szmaciarzu. Szmaciarzu, wiecie co, mam was w... Jednak nie mogę was, was mieć w dupie, bo niestety gra mi nie pozwoliła na to. Aha, ha, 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 ale zrobiłem wam kuku. O kurwa, sobie też przy okazji. A, wiedziałem, że tu jesteś. Ech. Dobra, super. Stryk.
He's no match for me.
Shut the fuck up. Jezus Maria, jakie no match for me. Sam jesteś no match for me, ziomek. Upsi daisy. O, tu kolejny trzeci w zasadzce czekał. No dobra. No to was mm, tak o zrobię. Stryk. O, o, o. Jeszcze raz tak i zrobię, i tak wam zrobię, i tak wam zrobię, jeszcze tak wam zrobię. O, super, no kurwa. Stryk, pstryk.
It was a mistake for you to come here.
Jezus Maria, weźcie się zamknijcie w końcu, błagam was.
You should be honored to die by my sword.
A ty masz za dużo ego, książę, jak ja, ale to swoją drogą, nie? Pyk, pyk. Super, dzięki, że tak zrobiłeś, że to wywaliłeś. Taki był właśnie plan, tak, tak, dokładnie. Aha, dobra, okej, spoko. Czyli co mam zrobić tutaj? Eee, mam spaść? Na pewno nie. Okej. <laughs> Okay. Świetnie, zajebiście wręcz, że tak przemyślana gra. Ale to bez kitu, ale co tam dalej jest? Coś tutaj? No nie, no kurde, co jest? Co ja mam zrobić? Gro, come on, powiedz mi. Zdradź mi swe tajemnice, zdradź mi swe tutaj oblicze i plany dla mnie, na mnie na przyszłość. No dobra, widocznie mi kurwa nie zdradzisz. No to zrobimy tak tradycyjnie. Skok wiary, kurwa. Nie, poważnie, co tu trzeba zrobić?
Hold the fuck up. Mm. Okej. Okej, dobra, ja tu nic nie widzę. Pokaż mi mapę. Jestem mniej więcej na miejscu. No dobra. Mm, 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 mm. Jak teraz umrę, to będzie pyszka. To będzie pyszka. No nie mogę tutaj pobiec, bo jak pobiegnę, to się zabiję. Come on, no. O, jak ja czegoś takiego nie lubię, gro. Dobra, to się cofnijmy, zobaczymy, przemyślmy tutaj, co trzeba zrobić. Ta lina tutaj wygląda ciekawie, wiecie? Zasadniczo to już myślę, że mniejsza szansa, że tutaj się zabiję. Nie. No i super. <laughs> Taka mniejsza szansa, że no, wyszło, wyszło na jedno. No dobra, dobra, dobra. W najgorszym przypadku zerknę sobie na jakąś solucję w necie, tak jak było w przypadku e, tego, tego miejsca w jedynce, gdzie trzeba było się wspiąć do góry liną, żeby, żeby w ogóle załapać, nie? A żeby w ogóle wiedzieć, o co chodzi i przejść dalej. O, świetnie, znowu tu jestem. Mhm. Oho, ho, jak cudownie, cudowna zabawa, no jest tak. Okidoki, świetnie. Okidoki, kurwa. O, dzień dobry. O tobie zapomniałem, o tobie nie. Do góry, a zrobi zrobimy tak o. Boże, chciałem od razu przelecieć, ale nie, po co? Czekaj. Zaczniemy się bujać w tym momencie. Dobra, wyczaiłem to świetnie. Teraz sobie radzimy zajebiście, kurde. Blaszka, czemu tak zrobiłeś? Nie biłeś tego dalej, jednego, Jesus. Dobra, pyk, pyk, jeden dead, świetnie. Dwóch wybucha już, genialnie, jeden kolejny deadnie. Pyk, świetnie. O, wiecie, co mi też przeszkadza? Że książę ma inny pattern ataków. Wiem, pier, pierdoła totalna, ale imo w jedynce atakował szybciej, co nie? Pyk, pyk.
I grow tired of this.
Tak, ja też. Ta gra się już kończy, nie no, żartuję. Niech ta gra jeszcze chwilę trwa, bo jest fajna. Mimo wszystko. Jest wkurzająca, ale jest fajna.
Next!
To muszę powiedzieć, to muszę przyznać. Wow, zablokowałem go.
Stop him before he gets any
Ja w ogóle zapominam korzystać z tego bloku. Dobra, shut up.
Fall back! Send for reinforcements!
Send for reinforcements. Okej. Wsparcia ci się zachciało, tak? Chyba z zaświatów to wsparcie musisz, musisz sprowadzić. No. Ale mu powiedziałem, kurwa, ale mu powiedziałem, nie? Aż mu, aż mu kurwa piasek poszło. Dobra.
Co ja mam tu zrobić? E, czekajcie, a może... Ty, a może... O matko bosko, dobra, wpadłem na to w ostatniej chwili. Ale dobra, ty... Bez kitu, przecież tutaj się wchodziło do góry. Oh my god, ale to było słabe. Ale to jest ostatnia rzecz, na jaką ty wpadniesz, grając w tą grę, że tak, że tak trzeba zrobić, nie? O matko, nie mam życia. No to nie, no nie. Żebym w ogóle miał kiedykolwiek życie towarzyskie, <laughs> bo nie mam. Myślisz, że dlaczego nagrałem na YouTubie? Mm, świetnie. Żeby komuś zaimponować? Nie, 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 bo ja kurwa życia towarzyskiego nie mam. Na litość boską, no gro, nie, nie, nie. Dobra, strategicznie do tyłu, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Stop him before he gets any further!
No, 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 no. Ryk. Dobra. Dobra, jak tam z czasem stoimy? Wyśmienicie stoimy z czasem. Czy gra mi tutaj da jakieś źród... źródełko wody? Nie, po to tyle wody. Ale nie mogę się napić. Nie mogę. A w życiu. Stryk.
He's no match for me.
Jeszcze kolce. Świetnie, jeszcze kurwa kolce tu są. Ale kolce chyba nie działają. Dobra, a co zrobi ten przycisk, jak go tutaj nadepnę? I coś tak czułem, że tak można zrobić. Dobra, come on. Jeszcze raz, czekaj, czekaj, czekaj. Mam taki pomysł. Mm. Tak, ma to sens. Dobra. Mhm. Mhm. Mm. O Jezu, nie idzie mi dzisiaj granie, przepraszam. Przepraszam aż bardzo za to. Ech, obiecuję, że przy następnej sesji nagraniowej będzie lepiej. Dobra, jest to już dosłownie ostatni raz, jak mam to podejście, żeby to zrobić. I się udaje. Albo nie, wiecie co, to nie ma sensu. <laughs> Sorry, ale naprawdę, zrobimy tutaj jeszcze jeden save, bo tak. Bo czemu nie? Mam nadzieję, że mi wybaczycie takie moje failowanie i mam nadzieję, że, jak, że jako tako nawet przyjemnie się to oglądało, ale zrobię taki krótszy odcinek, szczerze powiedziawszy, to trochę mi się rozjeżdża tutaj plan, ile te odcinki, ile potrwa cała seria, bo ja tak trochę krótsze nagrywam. Ale dobra, nieważne, jak ta seria będzie trwać więcej niż zaplanowałem, to nie szkodzi. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia w następnym odcinku. Bez odbioru, cześć. Obiecuję, że następnym razem się ogarnę i że, nie wiem, ogarnę sobie tym razem herbatę do nagrywania. O, to właśnie dlatego nie miałem dobrej herbaty, jak nagrywałem. Tak, wszystko wina braku herbaty. Bez odbioru, cześć.